Cześć, witajcie na kanale Insane Drifting. Nowy tydzień pracy przy pocisku. Zaczynamy od razu na grubo i bierzemy się za montaż osprzętu w naszym 2JZ. Pracy na ten tydzień jest mega dużo, plan jest mocno ambitny, tak więc trzymajcie kciuki, aby wszystko to, co zaplanowałem, dało się zrealizować. Lecimy! Moja robocza furka obecnie skrywa bardzo wiele części do pocisku, takich jak na przykład półosie, flansze, pompa wspomagania, którą za moment będziemy montować, czy nawet przewody paliwowe, które wróciły z zakucia i są gotowe do założenia. Tak więc najwyższy czas, aby te wszystkie graty znalazły się właśnie tutaj. No i wreszcie doczekał się, cierpliwie czekał sobie pod kocykiem. No i nadal cieszy tak samo jak tuż po złożeniu. Mega się jaram i trzeba go uzbrajać w te oto graty.
To jest pompowanie koła przez Wi-Fi. Nowa technologia, no.
Dzisiaj będę montował kolektor wydechowy. Właśnie wymieniłem sobie stare szpilki. Zamówiłem również nowe nakrętki z ASO, ponieważ te stare, niektóre zostały na szpilkach już na amen. Nic się za bardzo nie dało z tym zrobić, to też łatwiej było je wymienić. Turbo gdzieś tam sobie czeka na montaż. Podobnie jak kolektor wydechowy, tak więc działamy.
Oczywiście zanim zlecą się eksperci z montażu, muszę Was uprzedzić, że to nie jest docelowy montaż. Będziemy jeszcze przerabiać wyjście z Wastegate'a. Będzie on w zupełnie innym miejscu, a dużo bardziej na wierzchu, tak aby serwis przy nim był dużo łatwiejszy i przy tym przyjemniejszy, tak więc dajcie nam jeszcze trochę czasu. Ale turbo już przyłożone, no i całość naprawdę <laughs> mega cieszy oko i aż chce się to usłyszeć. Dobra, a więc sprawa ma się tak, że JZ jest już prawie gotowy do tego, aby go podwiesić. Zainstalowałem sobie wszystkie czujniki, alternator, pełen osprzęt. Tutaj zaślepiłem wszystkie zbędne wyjścia, podobnie jak i w kolektorze. I za moment będę montował rozrusznik wraz ze sprzęgłem.
Dobra, a więc sprzęgło jest wstępnie już założone. Docisk sobie tylko chwyciłem, ponieważ uprzedzając wasze pytania, nie mam na ten moment wałka centrującego do tarcz sprzęgłowych, muszę go jak najszybciej zorganizować. No i wtedy sprzęgło zostanie już skręcone zgodnie ze sztuką. A dzisiaj wracamy do prac przy 2JZ. Dawid uratował sytuację i poratował nas takim oto wałkiem. Mega wielkie dzięki. No i lecimy dalej z tematem sprzęgła, później adapter, no i na końcu skrzynia.
Dobra, tak więc JZ jest już niemalże praktycznie gotowy do tego, aby go włożyć pod maskę. Zostało założyć skrzynię, ale to zrobię sobie już w poniedziałek, bo teraz spieszę się do pracy. Trochę trwało ogarnięcie wszystkich pierdół z tym związanych, czujników, pozaślepiać wszystkie zbędne wyjścia, na przykład wodne, ale wreszcie się udało i mega się cieszę. Jak widzicie, prace nad JZ mają się bardzo dobrze. Niestety nie udało się wszystkiego zrealizować w zakładanym terminie, ale już tak chyba mam, że obiecuję sobie zbyt wiele i wymagam od siebie za dużo, czego nie jestem w stanie sam zwyczajnie zrealizować, ale bardzo nad tym pracuję. JZ niemalże kompletny i gotowy do włożenia pod maskę. Mega się cieszę na ten dzień, bo bardzo, bardzo długo na niego czekałem. I myślę, że już poniedziałek, wtorek po założeniu skrzyni będziemy w stanie go tam umieścić, tak więc no nie mogę się doczekać. Tak więc w tym odcinku to już chyba wszystko. Jeżeli Wam się podobał, to koniecznie łapa w górę, bo to mega motywuje do dalszej pracy nad projektem. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, pamiętajcie o udostępnianiu tego filmu. Jeżeli chcecie być na bieżąco, to koniecznie wbijajcie naszego Instagrama, bo tam o wszystkim dowiadujecie się jako pierwsi. No i co? My widzimy się wkrótce. Do zobaczenia. Cześć!